No hej, witam was w kolejnym odcinku serii Gramy przy piwku Pokemon Crystal. I zgodnie z zapowiedziami z odcinka poprzedniego idziemy uleczyć Pokemony i udajemy się do kolejnej wieży. Zakładając, że tam cokolwiek będzie. Zobaczmy, podleczmy się. Dobra. I udajemy się dalej. Gdzieś to było tu. Naturalnie teraz już mogę pływać. O, na przykład o tak. To jest bardzo przydatna umiejętność, nie powiem, że nie. Ale to się dopiero później okaże. Na razie idziemy tu. No i zobaczymy, co jest tutaj. Siemanko. Tak, legendarne Pokemony powstały i w ogóle. Tak, że w ogóle oni tego nie słyszeli. Są mądre tri... Co tam? Aha. Nie pozwoli mi wejść, nawet jeżeli mam odznakę, bo nie. Bo obudziły się tam te Pokemony prehistoryczne, starożytne i w ogóle. No dobra, nie to nie. To idziemy na zachód. Zaczniemy od złapania... Może tak. Zabawimy się z tym kolesiem, widzę, że już jest. Ale tu gdzieś powinien być elektryczny Pokémon zwany Magnemite'em. I zamierzam go złapać. Jeżeli się uda oczywiście. Użyjemy Confusion. Na Upera. Myślę, że to niespecjalnie. No nie mam co użyć, użyjemy ponownie Confusion, pewnie przeżyje. No właśnie, delikatnie przeżył. Trudno się mówi, dobijemy go ręcznie, na przykład taklem. Okej.
Nie jestem pewien, czy tutaj mam się spodziewać Magnemite'a. Tak! Tu się mam spodziewać Magnemite'a. Level 16. Użyjemy Confusion. Na pewno go to nie zabije. Nawet nie jest zbyt efektywne. Problem w tym, że się sam zrobił Confusion, więc może sam sobie zrobić kuku. Użyjmy jeszcze Tackle. Aha, nie trafia. To nic. No. Dobrze, żeby sam się nie zabił. Okej. Użyjemy może... Nie, Weepinbella. Krokonoł ma za wysoki level. Vine Whipem. Jest dobrze, nie jest zbyt efektywne, więc jeszcze go dziabniemy ze dwa razy. O, jest na czerwono, może wystarczy. Użyjemy teraz Great Balla. Albo jeszcze... Nie! Aż cholera! Nie tak miało być. Jeszcze raz. Noctowl. O! No tego się nie spodziewałem. No nie no, Butterfree, to ty to raczej nie powalczysz. Użyjemy Weepinbella. A Weepinbell użyje Cut. Aha, no tak. Sleep. No nie, no to tak to być nie będzie. Noctowla trzeba wykończyć. Weźmiemy Krokonała. Krokonał to raz dwa rozwiąże. A sobie używaj Foresighta, ja się ciebie nie boję. Użyjemy Surfa. Scratcha już nie ma. Okej. No i utopimy Noctowla do reszty.
No i tyle, jeśli chodzi o Noctoula. Dobra, ale zmienimy Pokemony na Weepinbell. Weepinbell na Butter. No nie tak, kurde. Pompulików i więcej. Switch, tak. No i obudzimy go trochę. O ile jest czym? Jest Awakening. Magnemite'a chcę, proszę. Miał. No miał mnie nie interesuje. A poszedł ty. Jak ja cię cholera ugryzę, to się schowasz. Dziękuję. I level wpadł przy okazji. Proszę Magnemite'a. Magnemite. Magnemite. Miał. Giń. Nie mam na ciebie czasu. Dziękuję. Szkoda czasu. Dobra, może tu gdzieś po tej stronie będzie Magnemite. Miałem Magnemite'a, to przepuściłem taką okazję. No jak ja mogłem, no kurna. I to jeszcze miałem męską wersję chyba. Kat. Weź się schowaj. O to. Nara. Ja tu nie jestem expić, ja tu jestem złapać Magnemite'a. No, może teraz. Nie, miał. Nie interesuje mnie miał. No, mogłem użyć Vine Whipa. No, to nie jest dobre. A zresztą. Co za różnica, równie dobre jak Cut. Dziękuję.
Potrzebuję Magnemite'a. Dawać Magnemite'a. No Raticate, o to już całkiem. Od czapy trochę. No super, jeszcze nie trafiłem. O, pewnie, Hyperfang. Nie ma takiej opcji, żebym zginął. Leczymy. Mhm. No gin, cholera jasna. Dziękuję. No może teraz. Też nie miał. No nie wiem, ten Magnemite to był jakiś unikat, czy co? No wydaje się, że tak, cholera, bo trafił się jeden i teraz od tej pory żadnego. Trudno, Weepinbell trochę podleweluje, ale to sądziłem, że to inaczej będzie wyglądać. Może teraz. Też nie, Noctowl. No, cholera jasna, no. Ciężka sprawa, wiecie? Liczyłem, że uda mi się złapać tego Magnemite'a. Przez jeden głupi ruch go zabiłem i teraz, no, bida z nędzą. Może teraz. Też nie, no, Raticate. Noż cholera jasna. No dobra, Vine Whipem. No szlag by to jasny trafił. No i okej, Raticate'a ubiłem.
Nie, nie uczymy się Acida. No, próba kolejna. Uda się? Też się nie uda. Dobra, zrobimy tak. Ja w tym momencie pójdę uleczyć Pokemony. Przygotuję się i wybieramy się na polowanie na przyspieszeniu. Bo nie ma sensu, żebyście patrzyli, jak ja pseudo leveluję Pokemony pod pretekstem, że je będę zbierał. To też uleczę te Pokemony. No i widzimy się na przyspieszeniu, tak? I ja będę tłukł, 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 aż tego Magnemite'a złapię. W międzyczasie może jakiegoś trenera pokonam albo coś, ale to wszystko będziecie widzieć w międzyczasie. A cóż, no dobra, nie ma co się czaić, lecimy. No dobra, i tak jak zapewne widzieliście, udało mi się złapać Magnemite'a. Pozwólcie, że teraz wam zrobię przedstawienie nowego członka drużyny. Magnemite wygląda w ten sposób. Ma na razie 4 ciosy, z czego z tego co widzę chyba 3 są oparte na elektryczności. Przynajmniej tak by mi się wydawało. No na razie nie poraża jakąś potęgą, ale z pewnością mi się przyda. Zobaczę, czy mogę go nauczyć któregoś z ważnych dla mnie trików, między innymi Rock Smash. Czy może on się nauczyć Rock Smash? Nie może. Bardzo mnie to niestety zasmuca. Rollout raczej nie, a czy może Headbutt?
Również nie może. No szkoda. Wstąpimy do Poké Center oczywiście. No szkoda, bo akurat te dwie rzeczy bardzo by mi się przydały. No i podejrzewam, że będę musiał przeorganizować nieco moją drużynę. No myślałem jeszcze nad jakimś Pokemonem ognistym. Problem w tym, że nie wiem, czy Pokemon ognisty będzie mógł używać tych ciosów. Oho, no Liz dzwoni. Co tam Liz? Tania? Czy ja o czymś nie wiem? Aha. Aha, pomyłka, no spoko. Dobra. No nic, to lecimy dalej. Mamy przed sobą kawał drogi. Na razie zerkniemy jeszcze tutaj. Tu widziałem, że ktoś chciałby pewnie z nami powalczyć, zgadza się. Nie wiem czy całą drogę do kolejnego miasta zrobię w tym odcinku, ze względu na to, że no jest to kawał drogi. O, Fluffy. Fluffy jest Pokemonem elektrycznym chyba, ale myślę, że sobie Weepinbell da radę. Dalej. Kawał drogi przede mną, a ten odcinek już trochę ma, głównie przez to, że łapałem Magnemite'a. Fajnie, że się w końcu udało, ale no... Przedłuża to nieco. Prawdopodobnie zwiedzę ten kawałek i w tym odcinku to będzie tyle. Nie, przez to, że część było na przyspieszeniu, wprawdzie niewielka część, ale zawsze, to szczerze powiedziawszy nie mam zielonego pojęcia, ile ten odcinek będzie miał. Dlatego też po prostu w razie, żeby nie był zbyt długi, to zaraz go urwę i będziemy kontynuować w odcinku następnym. Ale najpierw tutaj wyczyszczę z trenerów, żeby mieć później nieco łatwiej, przynajmniej ten zaułek. Mr. Mime. No myślę, że... O! Czymże ta bariera jest? Aha, bardzo zwiększa obronę. Może uśpię? Da radę? Nie. Oj, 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 oj. No to nie fajno. No to zmieniamy Pokemona na może Pidgeotto. Też musi trochę podlevelować.
Wprawdzie zastanawiam się, czy nie zmienić zamiast Pidgeotta, żeby nie latać na Butterfree, bo zdaje się, że można. Ale prawdopodobnie skończy się na tym, że to Butterfree wyleci z drużyny, jeżeli będzie musiał, bo Pokemony roślinne i robaki są dość podobne. A będę potrzebował kogoś, kto może używać, prawda, tych Headbutta i Rock Smasha. No i najprawdopodobniej najlepsze będzie do tego na przykład jakiś kamienny, którego jeszcze nie mam. O wow, to też nie poszło. Nie mam pojęcia, jakim Pokemonem jest Mr. Mime, najpewniej zaraz go po prostu wykończę tak klasycznie krokonałem. Będzie święty spokój. Się męczę i męczę i używam każdego Pokemona po kolei. Może Bite. Wystarczy? Jak najbardziej. Cieszę się bardzo. No i każdy dostanie po 130 expa. No i spoko. Tylko właśnie nie wiem jakiego, gdybym brał jakiegoś kamiennego Pokemona, nie mam pojęcia jakiego, ze względu na to, że o, czy bym gdzieś dotarł. Ze względu na to, że no, myślałem nad Geodude, ale Graveler potrzebuje wymiany z innym graczem, żeby zmienić się w golema. A no, jakby nie patrzeć, ja bym nie bardzo mam jak się wymieniać. Niestety. O, pięknie, Corsola została zdjęta. Okej, Weepinbell ma 25. Dlatego, no kurczę, się zastanawiam. Może wybiorę jakiegoś innego kamiennego. Ale to jeszcze się okaże. Siemasz. A, kolega ma Pokemony latające, z tego co powiedział. A zatem lepiej będzie, jeżeli zmienię Pokemona, bo Weepinbell może oberwać. Doduo. Doduo jest... No niby Pokemon latający, ale skrzydeł nie mam. Może lepsze będzie określenie Pokemon ptak. Użyjemy Magnemite'a, może akurat się czegoś nauczy sensownego. No właśnie. Magnemite jest metalowy również, dzięki czemu bardzo niewielkie obrażenia można mu zadać normalnymi atakami.
Natomiast jego Thunder Shock jak najbardziej dobrze działa na normalne i pewnie latające. To też nie zmieniam Pokemona, bo kolega używa kolejnego Doduo. Na trochę wyższym poziomie, mam nadzieję. A na 16. No to powtórka z rozrywki. Tu on atakuje Pekiem, a ja atakuję Thundershockiem. No i miejmy nadzieję, że też uda się go złożyć na strzała. Jak najbardziej. Fantastycznie. Oj, 300 expa to jest całkiem sporo. I kolejny Doduo, no widać też jakiś monotematyczny kolega. Wcale się tym nie przejmuje. No i myślę, że przy odrobinie szczęścia teraz wpadnie level. Zobaczmy, jeszcze critical, no super. 340. Tak, wpadł level 17. Okej. <clears throat> No i kolega Tobi niestety został pokonany. Aha, i tu mogę tylko tak podróżować. No i to będzie ostatni trener, którego pokonam dzisiaj. Bo nie ma kogo już tu będzie walczyć dalej. Zobaczmy, co koleżanka tu ma. Hoppip. Czyli roślinka. To dobry na byłby Pidgeotto. To powinno być o tyle, to powinno być tak skonstruowane, żeby widząc, co przeciwnik wybiera, żebym ja mógł wybrać swojego Pokemona najpierw. A nie tak, że pierwszego z brzegu mi wysyła. No trudno. Ale jak widać, nawet musząc zmieniać za każdym razem, bez problemu <laughs> udaje się walki wygrać. Whirlwind. O, Whirlwinda trzeba się nauczyć. Jak najbardziej. Zamiast... Może zamiast Sand Attack, i tak nie używam. No i okej. Zaraz Whirlwinda przetestujemy. Skiploom. Aha. No całkiem śmieszny. A Whirlwind też jest atakiem normalnym? No nawet nie wiedziałem. Wydawało mi się, że to jest atak latający, no ale... O, jeszcze nie wyszło. No nic, to ubijemy tak klasycznie tego dziada i... No właśnie. Super effective. Prawie 500 expa, no ładnie. No i okej. Pieniążki wybrane, wygrane. Tu jakaś widzę roślinka. No, żeby nie przejechać za dużo na rowerze. Zwykłe berry. No dobra, też się nada. Dobra, no i wracamy sobie teraz szczęśliwie do Poké Center uleczyć Pokemony.
Nie do Martu, do Poke. Siema. No i sprawdzimy stan Pokédexa. Czy na pewno poznaliśmy sporo nowych Pokemonów. Miejmy nadzieję, że będzie to szło jak najbardziej w tym samym tempie albo i lepszym. Aczkolwiek obawiam się, że może być różnie. No zobaczmy. Stan Pokédexa. 85 znanych, 16 posiadanych. Nie jest źle. Dobra, i w tym odcinku to było na tyle. W następnym udamy się dalej, pokonując kolejnych trenerów, spotykając, miejmy nadzieję, nowe Pokemony i wykonując kolejne zadania. A na razie to by było na tyle. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie i tak dalej, i tak dalej. Na razie, hej!